Maria Rodziewiczówna, Jaskółczym szlakiem. Udostępnij ten film znajomym, którzy lubią książki. Rozdział 5. Pryskow, posiadłość pani Zofii z Jamontów Holanickiej i jej trojga dzieci, leżał na piaszczystym trakcie, którym pędzono z południa woły stepowe i nad rzeką, spławną na wiosnę, latem zaś rozdrabniającą się w tysiączne ramiona muliste, wśród których leżały szmaty łąk lub wypasów. Krajobraz był płaski i senny. Nie był estetykiem, kto tu się pierwszy zabudował. Zapewne dręczyła go mizantropia. Później jednak woda przyciągnęła więcej ludzi. Wokoło dworu rozsiadła się drobna mieścina na gruntach czynszowych, trochę łyków, więcej Żydów, ludność w połowie zajęta handlem, w połowie kradzieżą i procesami. Wojował dwór z nimi i wygrał. Oni płacili i w dwójnasób odkradali swoje właścicielom i w takim stosunku przetrwali z sobą długie wieki i wszelkie przewroty. W czasie tych przewrotów Holanicki któryś wyjrzał na świat i przyjął arianizm. Nawet wdał się w prozelityzm i na jedynym wzgórzu postawił murowany zbór swojego wyznania. Duży szmat pola murem oprowadził i założył tam grobowce familijne. Dopiął celu, stał się sławnym i chociaż sam jeden tylko spoczął w krypcie, chociaż zbór się zawalił, a na wieżach bez dachu gnieździły się bociany i całą osadę pokrył sad owocowy, o nim mówiono zawsze jak o sławie rodu. No i straszył nawet. Różycki wprawdzie dowodził, że owo widmo, jęczące po gruzach zboru, była to sama pani Zofia, opięta w prześcieradło. Czyniła to zwykle latem, w porze dojrzewania owoców, aby je uczynić nietykalnymi dla urwiszów miasteczkowych. Ale Różycki był znanym sceptykiem i złośliwcem, któremu nikt nie wierzył. Miał tedy Pryskow swoje ruiny i legendę i miał właścicielkę, znajomą szeroko. Już nieboszczyk Holanicki nazywał się mąż pani Zofii, a gdy umarł, nikt jego ubytku nie spostrzegł. Dzieci swoje też pani Zofia wychowywała wedle własnych, bardzo oryginalnych zasad. Małe kochała bałwochwalczo. Skoro opuściły kołyskę, traciły dla niej cały urok, dawała im swobodę indywidualnego rozwoju. Przeciwna była naukom dla kobiet, a szkołom publicznym dla chłopców i pilnowała tylko, aby żadne z nich nie posiadało nigdy pieniędzy. W ten sposób była pewna posłuszeństwa i uległości. I tak chłopcy dorośli do wąsów, dziewczyna lat 18 w stanie rodzimej rudy i pierwotności dzieci natury. Tymczasem pani Zofia gospodarzyła, procesowała, zbierała, nie troszcząc się o nic i o nikogo, nie utrzymując nawet stosunków z najbliższą rodziną, zasklepiona w granicach Pryskowa. Wszystko to opowiadał Konstantemu Różycki po drodze do nieznanej ciotki. Jechali tam wprost z Rogalów, po wypoczynku i dobrej gościnie, we czworo, bo w chwili odjazdu i Adaś muzyk wprosił się do towarzystwa na wielkie zdziwienie stryja.
Co ty tam robić będziesz? Fortepian pewnie od czasu wesela Holanickich niestrojony. Stryj, bo mi zawsze fortepianem urągał, stęknął chłopak pociesznie. Mogę doznawać przecie innych też wrażeń. Et, pogardliwie machnął ręką stary kawaler. Adaś jednak pojechał i okazało się, że lepiej zna Pryskow od stryja. Do opowiadań dodawał szczegóły, często prostował wieści, protestował przeciw złośliwościom pana Erazma. Co u licha? Chyba ty tam bywasz poza mojemi plecami. Szczególny gust. Cóż to, chodzisz na ryby ze Stefanem, czy uczęszczasz na bale w murowance miasteczkowej z Zygmuntem? To ciekawe. Na takie towarzystwo nie trzeba mieć wiele artyzmu. Adaś wtulił głowę w ramiona i milczał. 47. most, zawołał Konstanty. Rachuję, bo to osobliwość. Stracisz rychło rachunek, pod samym dworem jest tego bez liku. Ale patrzcie no, zdaje mi się, że spotykamy oto pierwszą latorośl rodu Holanickich. Gdzie, gdzie? Spytała panna Felicja, wychylając się ciekawie. Tam oto, w tej zatoce. Tam ludzie sieci zarzucają. To chłopy, rzekł Kostuś, przyglądając się uważnie. Powóz zwolnił biegu. W zatoce oblanej czerwonym blaskiem zachodu olbrzymia sieć rozciągnęła się szerokim półkolem. Czterech ludzi ciągnęło liny od niej brzegiem. Szli ciężko, zgięci w odzieży, zlanej wodą, czarnej od mułu. Wśród zatoki na łódce drobnej piąty sieć poprawiał, prostując drewniane pławki, komenderując rybakami. Takąż miał na sobie odzież brudną, takiż opalony kark i ręce, takież na nogach obnażonych chodaki lipowe. Był tak robotą zajęty, że nie zważał na powóz na drodze, ani ciekawy był, kto jedzie. To Stefan Holanicki, rzekł pan Erazm. Ale przybysze z Algieru nie okazali bynajmniej zdziwienia. Panna Felicja rzekła, tęgi chłopak, przypomina mi Zosię, a Konstanty, śledząc ciekawie przebieg połowu, dodał spokojnie. Ano, dobrze tak, właściciel najlepiej sam robi. Ciekawy jestem rezultatu. Możemy stanąć i dopełnić znajomości, zaśmiał się pan Erazm. Ej, nie, wtrącił Adam. Byłoby mu przykro. Tak, tak, potwierdziła panna Felicja. Ruszajmy stąd. Pomknęli dalej. Różycki wskazał na gromady drzew w dali i rzekł. Otóż i Pryskow. Ten gąszcz na prawo to właśnie zbór ariański, a raczej jego ruiny. Ciekawa jestem, czy mnie Zosia pozna, uśmiechnęła się panna Felicja. A ja ciekawym, czy dostaniemy co zjeść, dodał Kostuś. Z tem ostrożnie, bo tam nigdy rondli nie pobielają. Co pan znowu opowiadasz? Ja tak się boję otrucia, zawołała panna Felicja. Bardzo rad z tego jestem. Głód wróci mi panią do rogalów. Bóg wie co, przecie musimy wprost stąd jechać do Tedwinów. Nadużyliśmy pańskiej uprzejmości aż nadto. Ach, pani, żebym był tak zły, jak mnie ludzie przed panią oczernili, powinien bym przez zemstę za to słowo zostawić tu panią na łasce pani Zofii i jej koni. I uczynisz pan to, bardzo proszę. Damy już sobie radę w domu siostry. Oburzyła się, nabierając znowu rezonu.
Ne dites jamais, Fontaine je ne boirai pas de ton eau, zacytował sentencjonalnie pan Erazm. Zobaczymy, obstawała przy swojem. A to znowu co za zbiegowisko, zawołał Kostuś. Wjechali w ulicę Dworską. Z prawej strony stał dotąd krzepki mur praszczura Arianina, a pod nim roił się tłum bachorów żydowskich, chłopaków i dziewcząt mieszczańskich, krzycząc, kułakując się, chwytając coś w pyle drożnym. Podróżni spojrzeli w górę i ujrzeli na szczycie muru siedzącą postać dziewczyny. Bez kapelusza na rozwichrzonej głowie, opalona, w podartej odzieży, jedną ręką utrzymując się w niewygodnej pozycji, drugą czerpała z obok stojącego koszyka i rzucała na głowy urwiszów garście purpurowych wisien, starając się cisnąć jak najdalej i wciąż w innym kierunku. Bawiła się tem wyśmienicie, śmiejąc się z całego serca z przebiegu walki. To jest panna Jadwiga Holanicka, oznajmił pan Erazm. Ach, mój Boże, ona spadnie! Ale właśnie w tej chwili dziewczyna ujrzała powóz i w okamgnieniu spadła do środka ogrodu, a tłum dzieci rozbiegł się jak stado wróbli po wystrzale, zostawiając na placu boju mnóstwo zdeptanych wisien i tuman kurzu. Kostuś śmiał się jak szalony. I to ciocia nazywała pannę Klarę zbyt śmiałą. Podoba mi się ta kuzynka. Ten mur ze 4 metry wysokości. Skok nie lada. Rada będzie pani Zofia z użytku owoców. Muszę jej to opowiedzieć. Ależ stryju, jak można? Zawołał Adaś. Pan Erazm spojrzał nań spod oka i począł wąs motać z dziwnym uśmieszkiem. Artysta mój lubi Amazonki, mruknął. Adaś odwrócił głowę, rad, że wjeżdżali na most ostatni przed dziedzińcem i nikt nań nie uważał. Most był murowany i miał z obu stron szczątki słupów od nieistniejącej wcale bramy. Dziedziniec bujnie porastały chwasty i zdziczałe krzewy, maskujące szczęśliwie dom długi, niski, murowany i brudny, że się odeń z przyjemnością odwracało oczy. Z obu stron stały dwie równie brudne oficyny, a w kącie jakieś zabudowanie bez dachu, skąd zalatywała ostra woń nawozu końskiego. Gdy powóz zaturkotał na moście, ze wszech stron, z chwastów, z krzaków, spod ganków, wypadła zgraja psów różnej maści i wzrostu, bardzo tylko jednolicie chudych i wrzaskliwych. Oskoczyły konie, skakały do stopni, a najmniejsze pędziły w odwodzie. Przy wtórze okropnego szczekania Jurek pana Różyckiego zakreślił półkole, dwa razy palnął z bata i stanął u drzwi na rozcież otwartych. Nikt jednak na spotkanie nie wychodził. Panna Felicja zatkała uszy dłońmi, Różycki laską odpędzał psy, Kostuś schodził na ziemię, trzymając bat furmański, tylko Adaś, wbrew swojemu wątłemu wyglądowi, nieustraszenie wszedł między zgraję. Niech się pani nie lęka. One szczekają z radości, witają tak uprzejmie, jakoż psy oskoczyły go wnet, pozwalając reszcie wylądować.
Zastępują gospodarzów, bo widocznie dom pusty, zauważył Różycki. Ale ty ich znasz zanadto dobrze jednakże. Może wiesz także, gdzie znajdziemy domowych. Sień, do której weszli, była niegdyś bielona. Znać to było po białych plamach, które dotąd pokrywały sprzęty i podłogę. Bardzo tu konserwatywna służba, rzekł pan Erazm, szukając czystego miejsca na okrycie panny Felicji i swoje. Potem zwrócił się do furmana. Ruszaj z końmi do miasteczka, a przyjdź mi usłużyć wieczorem. Panna Felicja poszła tymczasem już dalej. Drzwi wszystkie stały otworem, do jadalni, do salonu i dalej. Wszędzie jednak było pusto i wszędzie równie brudno. W jadalni, w kącie, leżał stos ogórków, w salonie, na stołach, krzesłach i kanapach schły jakieś zioła, w następnych pokojach były składy starych mebli i rzemieni, suszonych ryb, butelek, lnu i wełny. Zosiu, Zosiu! Zawołała siostra kilkakrotnie, nie otrzymując żadnej odpowiedzi. Na fortepianie stał koszyk z jajami, leżał płócienny płaszcz i kapelusz, żałobny niegdyś, a teraz ładnie rudy, ale właścicielki nie było. Różycki rozejrzał się także i zatrzymał pannę Felicję w chwili, gdy chciała poszukiwania przenieść do ogrodu. Ostrożnie, łaskawa pani. Pamiętam, że się tu zawaliłem. Ten ganek to pułapka. Ale gdzież może być Zosia? Zaczekajmy, poślę Adasia na zwiady. Ten urwisz wydaje się tu jak u siebie. No proszę, a ja tego nigdy nie spostrzegłem. Pani Zofii nie znajdę, odparł synowiec. Ale zobaczę, może Zygmunt jest u siebie w oranżerii. Gdzie? W oranżerii mieszkają chłopcy. Tam, w końcu ogrodu nad rzeką. Idźże i sprowadź kogokolwiek. Psy tymczasem robiły honory domu. W każdym pokoju ulokowało się ich kilka bez ceremonii, zajmując najwygodniejsze miejsca. Jeden zaglądał do kosza z jajami, inny ściągnął suszoną rybę i zajadał pod kanapą, warcząc na towarzyszów. Reszta odpoczywała, dysząc. Adaś zbiegł z ganku po belce i utonął zaraz w gąszczu chmielu i łopianów, którymi ogród był pokryty. Był to park spacerowy, więc nikt się nim nie zajmował. Bujało swobodnie, co się samo zasiało. W gąszczu tylko ścieżyna się wiła, którą chłopak wnet odnalazł i poszedł nią szybko, snadź dobrze miejscowości świadomy. Po drodze minął lodownię, piwnicę, wędlarnię, potem nad rzekę zbiegł, gdzie prano bieliznę i o krynicę się otarł, skąd wodę czerpano. Jedna ścieżka obsługiwała wszystkie potrzeby. Nareszcie w głębi parku ukazała się budowla szczególna, cieplarnia bez okien, a przy niej domek ogrodniczy, utrzymany dosyć znośnie. Ścieżka szła dalej ku drodze i miasteczku zapewne, ale Adaś ją opuścił i do drzwi zakołatał. Szczekanie psa było i tu odpowiedzią, a wnet potem ozwał się głos burkliwy. Czegóż, ośle, stukasz? Co to, czy ja Żyd kapitalista, żebym się zamykał? Otwarty pałac.
Adaś wszedł. Jedna izba na dwoje niskim przepierzeniem rozdzielona stanowiła całe wnętrze. Zalegało ją śmiecie, pajęczyny, dym, a zdobiły różne trofea myśliwskie i rybackie. Zresztą, oprócz dwóch łóżek, stołu, zydla i ogromnych skrzyń, nic. Na jednym z łóżek leżał młody człowiek bez surduta i założywszy ręce pod głowę, palił papierosa i gwizdał. Spojrzał na wchodzącego. A to ty! Myślałem, że to Seweryn na karty. Dawno przyjechałeś? Dopiero co i nie sam jeden. Stary twój się przywlókł. Ano to zmykam, zaraz mnie będzie pytał o to fiasko z sędziną. Skąd ten, bo wszystko wie? Jest jeszcze więcej gości i rzadkich. Ciotka twoja i bratanek z Algieru. Z Algieru? Co ty mi od jakichś dzikich wymyślasz? A ja skąd tam mam mieć ciotki? Czy to mama utaiła jakąś siostrę? Alboś jej kiedy o to pytał. Masz tam przecie wuja, ciotkę i kuzyna. Bardzo porządny chłopak. Porządny, dzięki Bogu będzie choć jeden w rodzinie. Skądże oni się tu wzięli? Przyjechali w odwiedziny. Zacni ludzie. A przywieźli z sobą fig i daktyli? Tego nie wiem. Powiedz mi raczej, gdzie jest twoja matka, bo dom zastaliśmy bezludny. Mama dzisiaj jest niewidzialna. Wygrała proces i ma z komornikiem wyrzucać z domu tę jędzę dziembowską. Nie warto nawet po nią iść, bo takiej gratki dla żadnych gości nie opuści. Chodź zatem sam. Jeszcze czego? Niech Stefan idzie. Kiedy Stefan z siecią na połowie. 300 000 piorunów, to ja go wyszukaj. Panna Jadwiga nieubrana. Chodź, mój drogi, tyś najstarszy przecie. To i cóż z tego? Mogę dlatego właśnie wysługiwać się młodszą hołotą. Niech pies zje te światowe bzdurstwa, ja nawet gadać z nimi nie potrafię. Dalibóg, że nie wiem, gdzie ten Algier leży i kto tam siedzi. Ależ nikt cię o geografię nie będzie pytał. Niech sobie, ale nie pójdę. Także mi satysfakcja. Ubierać się i bawić te małpy. Słyszane rzeczy. 20 lat o nich mowy nie było i oto są. To jednakże ten upał ludzi konserwuje. Zygmusiu, bój się Boga, chodźmy. Oni tam sami czekają i co sobie myślą? Jeśli ciekawy jesteś, co myślą, to idź i spytaj. Hulałem dzisiaj całą noc, jestem rozbity ze szczętem. Wstał jednakże mówiąc to, kopnął nogą psa i klął. Czego mi wchodzisz w drogę, zwierzę? Idź ty gości bawić. O i bez twojej normy jest tam psów pełno. Psów nie bywa nigdy zanadto, bo nie ludzie, burknął pan Zygmunt, naciągając surdut. 300 000 piorunów. I czego ci ludzie włóczą się jedni do drugich? Nie wiesz, czego ci chcą. Mówię ci odwiedzić krewnych, także potrzebne. Ja bym w tym celu nie zrobił 10 kroków. Poznają ładną kolekcję. Z tą myślą jeść mamy obiady i spać w tych salach. Winszuję. No chodźmy zresztą, niech cię licho. Po co tego nawiozłeś? Wymyślając bezustannie, ruszył za Adasiem ku dworowi. Dopiero na ganku przestał mruczeć, widząc pana Erazma. Panna Felicja wyciągnęła doń obie dłonie i pocałowała serdecznie w głowę.
Takim byłeś, takim, gdy wyjechałam, mówiła, pokazując łokciową miarę. Ale poznałabym cię zawsze po rodzinnych rysach. Ty mnie pewnie nie pamiętasz, ani Kostusia. Bawiliście się razem. A gdzie twoja matka? Mama pewnie w miasteczku. Ma dzisiaj komornika, bardzo zajęta. Zaraz poślę do niej wieść i wezwanie. Poszedł do kredensu, ale i tam nie było nikogo. Wrócił tedy, żując przekleństwa. Pójdę chyba sam po mamę, oznajmił. Chodźmy zatem wszyscy, zobaczymy się prędzej, zawołała panna Felicja. Podaj mi ramię, Zygmusiu, i prowadź. Siostrzeniec spełnił rozkaz i oto znowu znaleźli się na drodze długiej, wiodącej do miasteczka. Za bramą spostrzegł pan Erazm nieobecność Adasia, ale nic nie rzekł. Cóż to, twoja matka uzyskała nareszcie wyrok na Dziembowską? Spytał Zygmunta. Tak, dzisiaj ją wyrzucają. Rozumiem szczęście pani Zofii, po 3 latach sądów postawić na swojem. O cóż to chodziło? Spytał Kostuś. Ale posłuchaj, bo to ciekawe. Przed laty był tu w Pryskowie ogrodnik, Dziembowski, który na starość dostał domek i kawał ogrodu jako emeryturę. Po jego śmierci syn tę kolonię dalej dzierżawił na corocznym, odnawianym kontrakcie. Po jego śmierci czyniła to wdowa, aż oto przed 5 laty odmówiła zapłaty, dowodząc, że ta ziemia do niej należy. Po paroletnich korowodach pokojowych pani Zofia rozpoczęła akcję sądową. I oto po 3 latach nareszcie mają sprawiedliwość. Baba ustąpić musi. Otóż i mama wraca, oznajmił Zygmuś. Drogą szła prędko kobieta wysoka, sucha, a za nią biegło kilku Żydów i psów. Na widok zbliżającego się towarzystwa przysłoniła oczy i stanęła struchlała. Goście! Szepnęła tonem, jakby mówiła upiór. Ale już panna Felicja wyprzedziła innych i biegła ku niej, cała rozpromieniona. Zosiu, Zosiu! Awantura! Toż to Fela! I rozległy się pocałunki bez liku, potem okrzyki, pytania, śmiechy, łzy, bezładne opowieści. Zawrócono ku domowi, siostry naprzód, mężczyźni trochę opodal. Na dworze powoli ciemniało. W bramie Holanicka już półuchem tylko słuchała siostry. Zewsząd obiegały ją myśli domowo-gospodarcze. Aleście głodni pewnie, zawołała raptem. I czem ja was nakarmię? Kucharz zajęty w pasiece. Zygmusiu, a gdzie Janek? Przecie go mama odprawiła na łąki, odparł. Aha, trzeba go sprowadzić, ale kogo posłać? Nie kłopocz się, uspokajała panna Felicja. Jakże tacy goście? W rogalach podobno straszne zbytki. Ja dzisiaj straciłam głowę, bo to i pszczoły się roją, i trawę koszą, i ten komornik. Zaraz, zaraz, proszę do sali. Gdzież to moje klucze, Jadwisiu? Zostawiła gości w salonie i pobiegła dalej, sprzątając po drodze, co się dało.
Po dość długiem oczekiwaniu, przerywanem wielkim rwetesem, bieganiną i nawoływaniem, dziewka bosa i rozczochrana wniosła na tacy herbatę, a za nią ukazała się panna Jadwiga. Widocznie zmieniła toaletę i nawet starała się zachować przyzwoicie, bo pomimo prób i starań panny Felicji nie przemówiła słowa i nie spojrzała na nikogo. Usiadła w kącie i cieniu, chowając nogi pod krzesło, a ręce w fałdy od świętnej sukienki. Mężczyźni rozmawiali tymczasem i Zygmunt nawet wyraźniał, opowiadał, śmiał się, droczył z Różyckim. Bosa dziewka weszła jeszcze z 5 razy, to z ciastem, to ze śmietanką, to ze światłem. Za każdym razem stawała na środku pokoju, idiotycznie przyglądając się obcym. Pani domu była wciąż niewidzialna. Panna Felicja postanowiła ją odnaleźć i ruszyła w głąb domu. Przeszła szereg pokojów opuszczonych i ciemnych, kierując się na głos siostry i pasek światła. Tak dotarła do garderoby, gdzie wprawdzie nikt nie chował sukien, ale gdzie się mieściła spiżarnia, podręczny magazyn, biuro i ubieralnia pani. Tu znowu było ciasno jak w jajku. Pani Zofia miotała się cała w potach. Panna Felicja dyskretnie zatrzymała się u drzwi i czekała, słuchając mimowoli. Czy kucharz wrócił? Pytała pani Zofia bosej dziewki. Przywieźli, proszę pani, i położyli, bo pijany. A Janka nie ma? Nie ma. Pewnie poszedł na kaczki. To coś okropnego. Cóż będzie z kolacją? Panicz przywiózł ryby? Trzeba usmażyć. Przywiozłem, odparł ponury głos. I do izby wszedł chłopak, który sieć zarzucał z dużym na plecach workiem. Ach, jesteś! Cóż, udało się. Nieosobliwie. 3 pudy sprzedałem, a ot to zostało. Wiesz, są goście. Ciotka Felicja z Algieru i Różyccy. To ja sobie pójdę, jestem bardzo zmordowany. Ależ nie, zajmij się kolacją. Mój chłopcze, zlituj się, pomóż mi. Kucharz pijany. Jak mama każe, odparł apatycznie. Idź do kuchni, przyślę ci zaraz Jewę z prowizją, ja muszę o noclegu pomyśleć. To coś okropnego. Wychodził już, poskoczyła za nim. A pieniądze za ryby? Oddaj! Bez słowa podał jej worek miedziaków i wyszedł. Zaczęła je liczyć na rogu stołu. Co to jest? Brakuje złotówki. Stefan, chciała biec za nim, ale się opamiętała. Odbiorę jutro. Ach, te chłopcy, trzeba ich pilnować jak wężów. Jewa, idź zamieć pokój zielony, gościnny i mały rogowy. Jeśli Janek kaczek nie przyniesie, osztrafuję go. Uf, panna Felicja wycofała się już i wróciła do salonu.
Doceniasz? Subskrybuj.